W Magii i Życie witam Państwa bardzo serdecznie. Małgorzata Trzaskoma wraz z moim gościem Anią Woźniak, panią psycholog.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy miały trochę taki przewrotny temat, trochę prowokacyjny, aczkolwiek zapewne bardzo ciekawy, przynajmniej na ten temat mnie bardzo intryguje i Ciebie, Aniu, także, ponieważ bardzo dużo dyskutowałyśmy na ten temat właśnie przed programem i właśnie doszłyśmy do wniosku, że to połączenie, prawda, parapsychologia kontra psychologia, psychologia kontra parapsychologia jest połączeniem szalenie ciekawym.
Oczywiście. Mnie to fascynuje już od ładnych paru lat. A cały czas zgłębiam tą wiedzę i cały czas nie mam jeszcze wystarczających informacji. Cały czas będę ją zgłębiać.
Psychologia zajmuje się ogólnie.
A ogólnie psychiką. A psychika no to jest w zasadzie wszystko, co jest w nas takiego niepoznanego, może niematerialnego.
Parapsychologia jest to bardzo szeroki temat, czyli obok psychologii, bardzo pokrewne do psychologii. I wiesz, dzisiaj z ciekawości czytałam różne opisy, co to jest parapsychologia. I różne są naprawdę bardzo opisy, czasami przede wszystkim zjawiska paranormalne, czyli kojarzone z duchami, z medium, praktycznie ze wszystkim.
Mhm.
A tak w codziennej praktyce parapsycholog, czyli osoba, która zajmuje się całokształtem ezoteryki, też zajmuje się w jakimś sensie, nam nie wolno tego słowa używać, prawda? Nie używamy słowa pacjent, możemy mówić kwerent, czy osoba, która do nas przyjmuje. I osoba, która przychodzi, też w jakimś sensie potrzebuje tego wsparcia i nadziei. Do ciebie też, prawda?
Tak, oczywiście. Bardzo dużo ludzi przychodzi tylko po to, żeby usłyszeć właśnie słowo otuchy, że ktoś rozumie tą osobę, ktoś ją wspiera, a ktoś akceptuje ją taką, jaką jest. A to jest taka zwykła ludzka sprawa. A chciałabym jeszcze powiedzieć troszeczkę inaczej. Psycholog według nowej szkoły używa słowa klient, nie pacjent. A psycholog klient.
A klient? O, to pierwszy raz słyszę, słuchaj.
Psycholog kliniczny, który pracuje wraz z lekarzem, często w praktyce używa słowa pacjent, ale na zasadzie takiej, że jest to pacjent lekarza.
Mhm.
Więc psycholog raczej ma klientów. Mi się osobiście to słowo nie podoba, więc
Mi się też nie podoba, to tak dziwnie trochę brzmi. I pierwszy raz naprawdę, tak, bardzo przedmiotowo.
tak przedmiotowo, prawda? Więc ja osobiście wolę słowo pacjent, ale ponoć to się kojarzy ludziom, że osoba jest chora, a przecież do psychologa przychodzą normalnie zdrowi ludzie, więc ja z reguły po prostu używam imienia albo Tak, że ktoś do mnie przyszedł.
O.
Chociaż ostatnio się złapałam na tym parę razy, że jednak zapomniałam się, użyłam słowa klient lub pacjent.
<laughs> To już wiesz co, wszystko jedno, jak my nazywamy tą osobę, która przychodzi do nas. Ważne, żeby ona w tym momencie była w centrum zainteresowania.
Tak.
I te osoby różnie przychodzą. Do parapsychologa też przychodzi po jakieś informacje dotyczące przyszłości. I jak do tego ustosunkowuje się psychologia?
A psycholog no, nie widzi przyszłości. A psycholog na zasadzie różnych danych statystycznych może przewidywać, jakim prawdopodobieństwem coś się stanie. Jeżeli osoba na przykład zrobiła coś, no to wzrasta prawdopodobieństwo o ileś tam procent, że w przyszłości w podobnych warunkach zrobi to samo. Jest to akurat dana statystyczna, gdzie psychologowie pozbierali informacje i szacują, że jeżeli to dotyczy takiej
Sprawy?
sprawy, tak, no to wzrasta o 50%, dajmy na to. Innej sprawy to o 20%. A w zależności od wieku, danych demograficznych i różnych innych rzeczy. Coś takiego może zrobić. Może też szacować, tak, bo przewidywać to bardziej wy. My bardziej szacujemy, zgadujemy, że na przykład tak na podstawie naszego doświadczenia, naszych obserwacji spodziewamy się, że za jakiś czas, jeżeli będzie takie, a nie inne oddziaływanie, to będzie tak, a nie inaczej.
Tak.
Opieramy się tutaj na swoich własnych obserwacjach, swoim własnym doświadczeniu, a również doświadczeniach spisanych w różnych książkach, przekazywanych ustnie też przez nauczycieli naszych. A więc też w jakiś sposób jakieś prognozy mamy. O, to jest ładne słowo, prognoza.
Tak, ładne, ładne słowo, ale to też śmiało.
<laughs>
Ja też mogłabym takie słowo użyć, prognoza.
Tak.
Czyli też bazujecie na tak zwanym kole psychologicznym, prawda, rodzinnym, etc.
Tak.
Ale parapsycholog, oczywiście to jest osoba o szerokiej wiedzy ezoterycznej, ale też powiem tak mini, mini, chociażby, nikogo nie obrażając i nie ujmując, dlatego że my nie możemy mówić jak gdyby o tym oficjalnie, też ma jakąś tam wiedzę i wyczucie psychologiczne w stosunku do człowieka.
Mhm.
I co na to psychologia?
A mi się wydaje, że my obie w jakiś sposób korzystamy z intuicji i z tego, jak my się możemy wczuć w tą drugą osobę. Bo ja jak udzielam jakiejś porady, za każdym razem staram się wczuć tą osobę, zrozumieć tą osobę, Jak ona myśli, jak ona czuje, czego by chciała, jakie ma cele w życiu. Po prostu poznać ją, wczuć się, poczuć, wręcz niemalże. Myślę, że to jest kwestia intuicji i kwestia też jakiegoś doświadczenia. Tak na ile rozmawiałam z moimi koleżankami wróżkami, czy też innymi osobami, które się parapsychologią zajmowały, to robią mniej więcej to samo. A inaczej to też nazywają. Ale mniej więcej to jest to samo wczucie.
Tak.
Czy zgadzasz się ze mną?
<laughs> Całkowicie zgadzam się i wiesz, ja w ogóle przeżyłam takie wielkie zdziwienie, jak Ania po raz pierwszy użyła słowa intuicja. To byłam bardzo zdziwiona, ale słyszałam, że już normalnie podczas nauki standardowo to słowo jest używane.
A tak, moi nauczyciele wiele razy mi mówili, że podczas diagnozy mogę się kierować, a wręcz powinnam się kierować intuicją, dlatego, bo książka nie wszystko opisze, a książka poza tym nie zna akurat tego człowieka, który do mnie przychodzi, akurat może opisywać 1000 innych przypadków, a bardzo dobrze, ale ten jeden może opisywać błędnie. I ja jako żywy, myślący człowiek powinnam wyłapać ten jeden procent, tak?
Jakiś fragment, tak?
I zareagować w to w sposób dorosły i odpowiedzialny. Być może inna teoria, inna książka opisuje ten sposób dużo lepszy.
Ale właśnie to jest bardzo frapujące, dlatego że słowo intuicja było to coś takiego bardzo ulotnego, dziwnego, nieokreślonego, coś takiego, no sobie coś pomyśli i to ma co odbijać, prawda? A jednak wiemy o tym dokładnie i ty, i ja, i wszystkie osoby, które mają tą tak zwaną intuicję bardzo rozwiniętą, że jednak jest to bardzo duże odbicie w rzeczywistości.
Tak, oczywiście. A ja pierwszy raz powrócę trochę do poprzedniego tematu. Pierwszy raz spotkałam się z pojęciem intuicji w psychologii i nazwali to recypatią. A <laughs> jest to słowo, z którym wielu psychologów się nie spotkało.
A pierwszy raz słyszę to słowo.
A mi to tłumaczyli także podczas diagnozy czy rozmowy z człowiekiem, mam jakieś informacje, że wiem coś, tylko nie wiem skąd. I właśnie mój nauczyciel powiedział, a w psychologii to się nazywa tak. A oczywiście to nie jest tożsame z intuicją, jest to jakieś tam słowo typowo takie psychologiczne, które zazwyczaj nie jest stosowane, ale na innych zajęciach, bo to na studiach się dowiedziałam, a mój nauczyciel już, wielu moich nauczycieli zresztą, posługiwało się słowem wręcz stricte intuicja. Tak jak rozumiecie to słowo, intuicyjnie, tak jest dobrze. A na przykład.
<laughs> Czyli zobacz, jak działanie jest bardzo pokrewne, prawda? Bo my intuicją zajmujemy i posługujemy się właściwie na co dzień, w każdej sytuacji, czyli odbieramy wszystkimi swoimi zmysłami i tą podświadomością i tym takim odbieraniem tych informacji z nadświadomości drugiego człowieka.
Tak. Mhm.
Tak można byłoby to nazwać. <laughs>
Psychologia też nie używa słowa nadświadomość. Pojawiało się coś też tożsamego ze słowem nadświadomość, aczkolwiek ja nie używam słowa nadświadomość. Twierdzę, że nadświadomość, o ile ja ją dobrze rozumiem, że nadświadomość jest po prostu zbiorem jakichś sygnałów z zewnątrz, które po prostu zbiera podświadomość.
Czyli mogłobyśmy to nazwać na przykład mową ciała chociażby, prawda?
Tak, tak.
Czyli, że drugi człowiek wysyła takie informacje, bo jak widzimy jakiegoś człowieka, to możemy już zebrać mnóstwo informacji na jego temat chociażby, prawda?
Tak.
Tylko go widząc w pierwszym rzucie. Intuicyjnie i też patrząc na niego i właśnie przez tak zwaną mowę ciała.
Tak, nasza podświadomość odbiera, tak, o ile psychologia dobrze mówi, to nasza podświadomość jest cały czas aktywna, a cały czas zbiera informacje z naszego ciała, z naszej psychiki, i też zbiera informacje w zasięgu jej pola odbioru, z całego otoczenia.
Ale widzisz, słowo podświadomość, ponieważ słowo podświadomość też kiedyś w ogóle nie było używane. Słowo w ogóle podświadomość było czymś szalenie dziwnym. Co to jest, prawda? To w ezoteryce mówiło się wyższe ja, wewnętrzne ja, prawda, duch opiekuńczy, różnie to było nazywane. A normalnie się teraz nazywa to po prostu podświadomością. I bardzo mnie to cieszy, że psychologia też używa tego słowa.
Nie każdy psycholog pracuje z podświadomością i nie każdy psycholog też używa tego słowa. Ja akurat pracuję z podświadomością. Uważam, że to jest jakiś żywy element nas samych, naszej psychiki, a chociaż nie wiem, czy to nie za duże słowo, który wpływa na nas i wpływa też na innych ludzi. Można mieć większy kontakt z podświadomością i mniejszy kontakt. Czym bardziej znamy, rozumiemy mechanizmy podświadome, tym mamy większy kontakt z podświadomością. Czym bardziej ignorujemy te mechanizmy, tym mamy gorszy kontakt. Każdy z nas ma inny, inaczej się porozumiewa z podświadomością, a inaczej ją czuje, inaczej ją rozumie.
Czyli też czynniki wewnętrzne, których niekoniecznie rozumiemy, czy niekoniecznie każdy człowiek odbiera, prawda? Też wpływają na nasze życie, zachowanie, emocje, praktycznie wszystko.
Tak, a podświadomość ponoć reguluje naszym organizmem i odbiera wszystkie sygnały z naszego organizmu, czyli odbiera też stan przed grypą, którego my jeszcze nie zauważamy, bo jeszcze nie mamy kataru, jeszcze nie mamy gorączki, ale już jakieś wirusy nam się pojawiły w organizmie, już nasz organizm produkuje przeciwciała, już jakoś reaguje, tylko my jeszcze tego nie zauważamy, ale już w tym czasie możemy być poddenerwowani i nie wiemy skąd.
Albo odbieramy różne inne dziwne sygnały lub taką, o, może już będę na przykład chora, <laughs> prawda, bo coś mnie tam już zaczyna łamać.
Tak. Tak. Czyli jakaś głos podświadomości, tak, w formie intuicji, o coś mnie tam będzie brało, tak, już jest. Czyli coś zauważamy, tylko jeszcze nieświadomie. A dopiero później świadomie zauważamy, jak mamy katar. Chociaż znam też ludzi, którzy Potrafią mieć tak wypracowane właśnie spostrzegawczość, czy intuicję, czy jeszcze jakieś inne mechanizmy, że już zauważają ten czas na przykład poddenerwowania i już wiedzą, że to jest ten specyficzny rodzaj poddenerwowania, który jest tuż przed chorobą.
Czyli po prostu też wypracowały sobie odpowiedni mechanizm, bo kiedyś to nazywano przeczuciami. Jakieś przeczucia mnie ogarniają i czuję, że coś się zdarzy, prawda? Tak w kwestii zupełnie normalnej.
No, przeczucie jest bardzo podobne do słowa wczucie się, więc to jest może coś pokrewnego, bo przeczucie, czucie.
Czyli nowoczesna psychologia już mówi o innej możliwości działania człowieka.
Znaczy ja bym nie użyła słowa, że ja jestem nowoczesnym psychologiem, bo ja pracuję tak, jak zostałam nauczona przez różnych specjalistów z różnych działów psychologii. A ja to pozbierałam razem, tak? I wypracowałam swój własny, indywidualny styl, oczywiście poparty całą wiedzą i doświadczeniem naukowym zebranym przez psychologię. Wiem, że psychologowie, nawet którzy byli na podobnych kursach co ja i też stosują podobne techniki, my wszyscy jednak odrobinkę się różnimy. Wszyscy jesteśmy inni i coś swojego takiego prywatnego włożyliśmy w to. A chociażby inaczej ubieramy coś słowa, inaczej gestykulujemy, chociażby tak drobne sprawy.
Ale
Każdy z nas jest troszeczkę inny, a więc nowoczesną psychologią bym tego nie nazywała, ponieważ ja jestem tylko jednym małym człowieczkiem, a do tego chyba więcej.
tak, ale tak czy inaczej każdy wypracowuje sobie swój sposób działania i jest to praktycznie w wielu dziedzinach, czy to właśnie w parapsychologii, czy w psychologii, czy w innych dziedzinach, które ktoś stosuje i opiera się na nich. Ja Państwa zapraszam na chwileczkę przerwy i zaraz będziemy kontynuowały ten frapujący temat.